Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Adam, dzisiaj ze mną Febru po raz kolejny.
No witam, witam. Dzień dobry.
I witamy was w kolejnym odcinku naszej serii.
Jej, naszej ulubionej mapki. Dokładnie.
<laughs> Febru się bardzo podoba ta mapa. Powiedział, że od dzisiaj na kanał, no zmieniam po prostu tematykę kanału i tutaj będą po prostu parkury. Prawda?
No, e, tak, tam.
Nie będzie nic innego, only czysty parkour.
Przez święta, <laughs> tak.
<laughs> Przez świat. <laughs> Na twoim kanale. <laughs> Nie no, pamiętajcie, że ten, ten, ten kanał, który właśnie oglądacie, nie jest mój, on jest nasz.
Tak.
Tak. Ponieważ wy go tworzycie, w sensie nie twój, mój i widzów, bo oni go tworzą, bo zostawiam suby.
No, elo, <laughs> pluję. <laughs> Takie było, no bo ja wcale nie jestem twoim widzem, więc <laughs> elo, spadaj, tfu, pluję.
Czy mi się wydaje, ale tam było przejście.
No.
Zobacz.
Gdzie? Gdzie?
Tam na górze masz te, tymi glowstone'ami można było.
A na... Możliwe, a co?
A nie, nie, nie da się tak. A nie, bo to jest taki zaawansowany, tam jednak nie było przejścia.
Za głupota.
Tutaj.
Jak to taki zaawansowany? To nie dla mnie. Co ja robię tu?
To nie, bo to, czekaj, bo to był taki zaawansowany, że ty musisz to całe przejść i tutaj jest dalej.
A.
Hop. I teraz tak. I teraz...
Ja, ja, słyszysz, co? Ja, że ty tam skoczyłeś. No ja! Jak, jak ja mam tam pójść, żeby skoczyć na tego slime blocka niebieskiego dobrze?
No bardzo łatwo.
No właśnie próbowałem bardzo łatwo, ale przez to, że na, ze slime blocka na slime blocka to...
No i tutaj masz na, na slime blocka. Dasz radę.
No ale ciężko się skacze z... No ale ciężko się skacze ze, ze slime blocka, bo on cię hamuje.
No to się rozpędź i skocz. Normalnie skoczysz.
Roz, rozpędź się na, na slime blocku. No pff, ale się rozpędziłem. Oj, gościu, no. Jak się można rozpędzić na slime blocku?
Nie wiem.
No właśnie. A jakoś to zrobiłeś.
No ja po prostu. Ja, ja na to po prostu nie zwracam uwagi. Ja robię, po prostu to leci tak od siebie.
No. To, to, mordo, to rap prosto z serca.
Robię to tylko dla pieniędzy.
A, miałeś, miałeś powiedzieć, że z pasji.
A, robię to tylko z pasji. <laughs>
No.
Dobra, zrób sobie już tam schody. Ja, ja nie wytrzymam po prostu.
Dobrze, y, ja tak zrobię, tak wiesz, ale tak, tak żebyś nie widział nic, dobra? Tak, czekaj, ty się odwróć, ty się odwróć, a ja sobie w taki mały, mały, taki wiesz, mało rzucając się w sposób oczy zrobię schody, wiesz o co chodzi.
Odwróciłem się. Wiem, wiem, wiem. Znaczy nie ty zrobisz, tylko same się podstawią, bo tam jakiś przycisk był ukryty, prawda? I go ominęliśmy.
No, <laughs> pytasz, a wiesz.
No, dokładnie.
Czekaj, jeszcze chwilę, nie odwracaj.
<laughs>
Czekaj, teraz zejdę, że tutaj niby jestem na dole i, i wcale nie wiem, co się wydarzyło.
Dobra, dobra, mów kiedy mogę się...
Ojej, jakieś schody, ojej, jakieś schody się wybudowały i mogę sobie po nich wejść.
O!
<laughs> Czy to nie wspaniałe?
Wspaniałe!
Dokładnie.
No i tutaj nie wiem, co dalej trzeba.
No bez kitu, w sumie też jestem w szoku. Czy tam jest jakaś tabliczka, stary? Better luck next time.
Nie gin.
No. O ja, bo tam... Co?
Ty!
Jak tam przyjdzie? Nie!
Bek. Jestem.
Tak nie działa.
Tepaj do mnie.
Ba, ty, a jesteś?
No to, beknąłem się.
O kurczę.
Beknąłem się.
Spawn.
<laughs> Beknąłem się.
Spawn point. Y... Czemu nie działa?
Yy, spo... Czekaj. Nie umiem pisać.
Powinien działać. Warp. <laughs> Dobra, inaczej. Set warp lava. <laughs> Dobra. Teraz tak. Aha, X D.
Działa mi ten spawn point? Powinien działać.
No, powinien działać. Mi wyskakuje, że to by działa. Lul, nie wiem, czy to.
A mi też, że tobie działa.
Aha, no to nice.
Ale chodź, tutaj powinieneś się chyba zrespić.
No ale i co z tego? Hubert nam pomógł.
Jestem tu na Skyblocku.
O, Skyblock to idę. Co jest?
Także witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Skyblock.
Cześć.
<laughs>
<laughs> No, dzisiaj będziemy, słuchajcie, budować pierwszy generator kobla. Yy, a już mamy to. O fuck, sorry.
Ty!
No mały render distance, nie wiem o co chodzi.
Chodź, skaczesz. Czekaj, yy, back.
O, okej, ale gdzie, gdzie dalej?
O, jestem na dole. Ale, ale nie.
Przeżyłem.
Czekaj, to, to ja tak nie zrobię. Yy.
Ej, ale, aha, bo to jeszcze, jeszcze o jeden powinniśmy tutaj pójść?
Tak, i powinniśmy tutaj. Dobra, to przejdźmy już tutaj po prostu. Żeby nie...
No, Ale to, to, mówiłem ci, ja tu byłem! Z sposobem Huberta. No popatrz, popatrz tam na dole.
Ta, byłeś.
No popatrz tam na dole. Widzisz tą wodę?
<laughs>
Ja tam po prostu przez ten, przez tą kratkę zalałem, tam by się obsydian zrobił i przepłynąłem.
Czyli my nie powinniśmy chyba tam iść. Nie wiem. A czemu tu jest? Co to jest? Na czym ja jestem? Dobra, nie ogarniam. Czekaj, zrobię tu jakieś schody. Nie wiem jak. A tu jest bariera. Ej, dobra, kompletnie nie ogarniam, jak to miało być. Chodźmy tutaj. Slash G M... Y, nie. Adventure. Dobra, i lecimy. Hop. Febru? Coś go wcięło.
Ja poczekaj, bo znajduję się w miejscu, w którym nie powinno mi być chyba.
No tam nie wyjdziesz z tego, musisz tam sobie coś zrobić, ten, ten. Także Febru wrócił, on jest tutaj trochę nieogar...
Dobra, spokojnie. Jest.
<laughs>
<laughs> No, no, no a jak miałem się podbudować, gościu?
No coś nie działa, coś się popsuło, nie było nas słychać. Dobra, dajesz, dobra, da, dajesz Febru, chodź, chodź.
Dobrze, to się...
I teraz tutaj mamy kolejny.
No zepchnąłeś mnie. <laughs> Lul.
Przepraszam.
Dobra, patrz, łatwiutko teraz.
Tylko nie rób mi dramy, dobra?
Jak to? Kurde, już chciałem na...
Pamiętaj, że zaraz nagrywamy odcinek do ciebie.
<laughs> Ale to będzie musiał mi dać jakieś dwa, dwadzieścia minut przerwy.
<laughs>
I spoko.
dwadzieścia minut przerwy. No dobra.
No.
Znaczy, jak przejdziemy tą mapę.
Długo trochę. Wait, co?
Tak.
No, byłem tam, no. Ej, bo nie, bo już za, za dużo.
Wiem.
<laughs> Bo zaczynam powoli dostawać triggera takiego mocnego.
<laughs> O to chodzi, o to... Kurde, mogliśmy najpierw do ciebie nagrać.
Słuchaj, o to chodzi, o, chodzi o te emocje właśnie. Na, na, na Spotify od trzech godzin ta sama piosenka zalupowana, pozdro.
A ja nie mogę nic puścić, bo ja będę pod ten dźwięk podkładał i w ogóle.
No to też smutne akurat.
Nie martw się, zaraz ty będziesz w tej sytuacji. Znaczy, zaraz.
Za kiedyś.
<laughs> Dokładnie.
No byłem tam, no.
Ja, ale nie, serio, jest mi ciebie tak już szkoda, że ty musisz to przechodzić.
<laughs> Już za dużo tego odcinka. Ej, możemy skończyć te znęcanie się nade mną? <laughs> Proszę, jakby.
Dobrze, także dalsze znęcanie zobaczcie w kolejnym odcinku. I to było na tyle.
Co?
<laughs>
Nie tak.
To było na tyle z tego odcinka. Widzimy się w kolejnym odcinku z naszej serii cudownej. Także to na tyle z tego.
Ja już nie chcę, ja już nie chcę.
Trzymajcie się. Elo, elo!